Łukasz? Łukasz? Łukasz! Łukasz! No wiem, że mi... A czemu się bijesz? Myszko, nie bij się po twarzy, tak? No czy, dlaczego tak robisz? Zobacz, spójrz, co mamusia tutaj ma. Co to? Książeczka. I tam jest żuczek? Pokaż mamie, gdzie jest żuczek? Spójrz. No, tu, zobacz, żuczek, tutaj jest. A pokaż na chwileczkę tak, dobrze? Spójrz. Tu jest żuczek, Łukasz. Tu jest żuczek, zobacz. Tu jest. Tam jest żuczek. Mamusia nie może ci pokazać? Tu jest żuczek, zobacz. Gdzie jest żuczek? Pokażesz paluszkiem? Pokaż. Tu jest żuczek, tu. Tak? Jest żuczek? A spójrz na mamę. Łukasz. Łukasz, spójrz na mamę. Łukasz. No. Tu jest żuczek. Gdzie jest żuczek, Łukaszku? A spójrz na mamę. Łukasz, spójrz na mamę. Łukasz! Spójrz na mnie, myszko. Misiu. A jak mamusia zrobi tak?